Siemaneczko, witajcie wszyscy w nowym odcinku. Jak ostatnio mówiliśmy, zjechaliśmy do domu na trochę dłuższe wolne i po równych 11 dniach odpoczynku ponownie ruszamy w trasę. Mamy 20:45, właśnie załadowaliśmy całą lufę, krajóweczkę do Biedronki, do Skarbimierza. Tam mamy zrzutkę i jutro 8:15 w Amazonie załadunek do Barcelony. Także się widzimy niedługo. Udało nam się zrzucić Biedronkę. W sumie to nie nagrywałem, bo tam trochę chaos panował na magazynie, w sumie to jak zawsze. A potem, gdy stanęliśmy pod rampę, to już zapomniałem o nagrywaniu, bo się położyłem spać. Tym bardziej, że tam spokojnie można pospać, Biedronka mnie nie zawiodła. Dojeżdżam chyba jeszcze tylko do czwórki, zmieniamy się z Darią. Zaraz będę ją budził, bo będzie jej kolej. Tak jest, ciśniemy na Okmiany, 150 km. Także jeszcze troszeczkę jest, ale i tak będziemy za wcześnie o 2 godziny, więc tam jeszcze ze 2 godzinki załapiemy drzemki przed załadunkiem. I 8:15 punkt, mamy załadunek do Barcelony, tak jak mówiłem.
Co ty robisz?
Właśnie pokazuję, jak sobie radzi podwójna obsada, kiedy trzeba jechać, a człowiek głodny jest. Tak, no może ugotować się nie da, ale takie podstawowe rzeczy da się zrobić. Czy my też się mało odzywałem z Darią, bo ciężka jest droga, szczerze mówiąc. Może nie ślisko ani nic, ale po prostu jakoś tak zmęczeni jesteśmy, bo wystartowaliśmy koło 20, w sumie cała noc za nami, teraz w sumie już pół dnia, bo jest 15. Załadowaliśmy Amazon z lekkim opóźnieniem, ale się udało. Nie anulowali tym razem załadunku. O, lodówka spadła. I ciśniemy do Barcelony, mamy czas do soboty, do popołudnia i w sumie spoko, nie ma jakiejś większej napinki. Szczerze trochę się obawiałem Niemiec, bo kumpel pisał, że właśnie była lipa 2 dni temu w Niemczech z warunkami pogodowymi, a tutaj proszę bardzo, droga nawet odśnieżona, wszystko ładnie idzie pięknie na bieżąco. I co, no jeszcze taka z godzinka i szukamy parkingu, co by nie przewalić czasu pracy i w końcu zasłużony odpoczynek.
W końcu Hiszpania, dotarliśmy. Właśnie tankuję furę, bo może nie ma tragedii jeszcze z paliwem, ale potem, żeby nie tankować, nie stawać, bo będzie strzał do Polski od razu. W ogóle może być tak, że zrzucimy teraz Amazon w Barcelonie, pojedziemy po załadunek prawdopodobnie mandarynek, bo już tam kiedyś byliśmy, i z mandarynkami do Polski, także bardzo szybki wyjazd, dosłownie parę dni, chyba z 6 nam wyjdzie, może 5 nawet. I tak będziemy kombinować, żeby jeszcze od razu się obrócić i pojechać z powrotem na Hiszpanię lub na Włochy. Bo luty jest dosyć krótkim miesiącem i coś by warto zarobić. No miałem problem z kartą, mianowicie nie miałem do niej pinu, bo zmieniłem kartę tak jakby, a nie dostałem nowego pinu i nie ogarnąłem tego, że jest inny pin. I 40 minut się próbowałem dodzwonić do kogoś, bo jest sobota, jest bardzo wcześnie rano, ale udało się. Z takich jakichś ciekawostek ostatnich w transporcie trzeba mieć takie naklejki na Francję. Informują one niby kierowców o martwym punkcie, o tym, gdzie nie widzimy. Czyli na osi ciągnącej tam jest kolejna błaszczona lusterkiem. No, jak widzicie tutaj, w samej owiewce. No i analogowo oczywiście z tej samej strony, jest jedno po drugiej stronie, po lewej, po prawej. I jeszcze jedno jest na drzwiach. Ogólnie nie uważam, żeby to coś pomogło w ogóle. No ale takie wymogi, trzeba to trzeba.
Dobra, zdjęliśmy Amazon w Barcelonie. Lubimy ten Amazon, bo Amazony są dość specyficzne, a ten jest spoko. Mają super napoje, więc można sobie wychillować i w ogóle wszystko przebiega póki co zgodnie z planem tam zawsze, bo jak jest się na tą i na tą godzinę, to do tej i do tej oni rozładowują czy ładują i nie ma opóźnień, nie ma tego pierdolnika całego, który towarzyszy amazonowskim przygodom. Więc generalnie git. No i teraz jedziemy dalej po mandarynki, więc no, chociaż nie wiem w sumie, czy po mandarynki.
Tak, chyba tak.
Tak mi się wydaje, no bo ostatnio tam ładowaliśmy mandarynki, a jedziemy w to samo miejsce. Stanęliśmy na chwilę na parkingu i był autogrill. W sumie mamy sporo jedzenia, ale stwierdziliśmy, że coś tam sobie szamniemy i okazało się, że właśnie są specjalne menu dla camioneros i okazaliśmy swoje prawa jazdy i dostaliśmy w cenie promocyjnej obiad za 10 euro i tam była pierwsze danie, drugie danie, deser i napój. Pan proponował wlać piwo do kubeczka na wynos, ale wzięliśmy Coca-Colę. No i paellę na pierwsze, no całkiem spoko smakowała. Ta była z makaronem. No na drugie był filet z piersi z kurczaka z jakimiś tam frytkami i jakieś ciasteczko czekoladowe, które potem będziemy szamać. No i lecimy dalej. Zobaczymy, czy nas dzisiaj załadują. Jest fajnie, my byśmy chcieli zostać w Hiszpanii.
Dotarliśmy na załadunek, tam jest firma. Niestety to nie ten magazyn, w sensie mamy na dwójkę jechać. No są dwa magazyny, to jest jedynka, tam przede mną jest dwójka. Dobra, no to tam się podstawimy. Mam tylko nadzieję, że tam jest prysznic, bo tutaj jest prysznic, ale powinien być. Tam pisali chyba coś na Google'ach, że jest prysznic, więc korzystamy. Drugi magazyn, bardzo blisko, całkiem niedaleko. Okazuje się, że już chłodnik na nas czeka i jest łazienka z prysznicem, także bardzo mi to odpowiada. Wręcz cudownie, bo w Hiszpanii teraz przez tą koronę jest tragedia. Większość stacji benzynowych ma tak jakby wyłączone prysznice. Więc się nie da wykąpać na stacji. Na większości. Nie na wszystkich oczywiście. Calutka lufa mandarynek do Biedronki właśnie wjechała do nas. Właśnie mierzę temperaturę towaru, żeby wiedzieć, jak go składać, żeby nie składać go tak od razu, tylko stopniowo, że tak powiem. Co by ich nie przemrozić. Stoimy sobie na razie na ulicy, ale nic nie jeździ, taka można powiedzieć ślepa ulica. A tam jest magazyn, który ładowaliśmy.
Zaraz Daria rusza, bo to w sumie jej szychta. Ale dzisiaj to już dużo nie ujedziemy. Myślę, że Daria zrobi ze 3 godziny, ja ze 2 i... No i stajemy, bo to już koniec czasu pracy będzie. Jeszcze spada temperatura 9,2, 9,1. To myślę, że można na spokojnie sobie 6 stopni ustawić na tym, tak jak jest, bo w CMR-ce ogólnie mam ustawione, znaczy napisane 6 stopni. Także git. Siemaneczko YouTube o poranku. Tak, kolejny dzień naszej podróży. Właśnie robię obchód, jak wygląda samochód po nocy, bo my stanęliśmy wczoraj na pauzę już. Koło północy chyba było. Kłódka jest cała. Tak, w chłodni jest fajne to, że no rzeczy nie potną, że masz kłódkę. I ogólnie jest git. Było ciężko się do nas włamać.
Dobra, zrzuciliśmy Biedronkę w Sochaczewie i jako że trasa w sumie byłaby dość krótka, bo by wyszłoby nam nawet niecałe 7 dni, to zdecydowaliśmy, że od razu polecimy dalej, nie będziemy zjeżdżać na bazę. No i dostaliśmy fajną trasę, jedziemy do Hamburga. Tutaj obok zaraz załadowaliśmy się rybą i właśnie w Hamburgu będziemy ją rozładowywać, a potem znowu będziemy ładować jakiś funny fish i pod Hamburgiem i będziemy lecieć na Sycylię. Dlatego się cieszymy, bo i w ogóle jest już całkiem cieplutko, a na Sycylii to będzie naprawdę ponad 20 stopni. Tak pogoda pokazuje tak około 18 i czyste słoneczko, więc odczuwalnie będzie pewnie ponad 20. Także fajnie, no i lecimy.
Dobra, udało nam się wyładować te ryby, które wieźliśmy wcześniej. I tak, Hamburg nie jest zbyt przyjaznym miastem do jeżdżenia ciężarówką, no ale niestety tak to wygląda wszystko. Czasami się zdarzają takie właśnie miejsca i na to niestety nie poradzimy. Dobra, trzeba się teraz jakoś wydostać, byle do autostrady, bo szczerze mówiąc mam dość. Nie nagrałem akurat, ale byliśmy w samym centrum w ogóle Hamburga. Przejazd bardzo polecam. Ogólnie grubo.
Yeah. No, don't you think you're better off where the neighbors don't stare and maybe you're wanted? Looking good for the movie screens, living in make-believe, hoping your wishes get granted. Yeah. I know you're never giving up unless it's real. A slippery slope, it's not enough to please you. Pretty Caroline, oh, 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 stone cold stunner. She was a winner, started working at the diner. Oh, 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 serves as a reminder to count your blessings, 'cause it's tiny fair, tiny fair. They'll put you down and leave you dead, don't make them scared. Yeah, that's the ugly truth. How they coming for you. Yeah.
Jest 7 rano, startujemy, lecimy na Sycylię, już będziemy na promie dzisiaj. I wreszcie jemy kanapki z mortadelą, o, pistacje i stracciatella, tak jak wam kiedyś mówiłam, są przepyszne. No, także na śniadanie.
Tak jest. Czekaliśmy na nie bardzo długo.
Czy to dietetyczne?
It's the missed opportunity train. It only comes on a very blue moon. Think twice, and you missed it again. Waiting in line for the party to end. Guess who didn't get what they asked for? Not a genie in sight. That reality canceled. There's no point in being careful. Learn the rules of the game for you.
Dobra, jesteśmy w porcie Villa San Giovanni. Szczerze mówiąc, fartownie, bo nam się udało przyjechać 6 minut przed odpłynięciem promu. Planowo. I wpuścili nas. Pan powiedział, że jest mały ruch i możemy wjechać. Bardzo nam to odpowiada, bo bardzo nam zależy na przepłynięciu tego jak najszybciej, a nam się kończy czas pracy o 3:20, więc uda się, będzie git. Tak, i tutaj w ogóle widzicie wjazd do portu jest tragiczny. Po prostu dla mnie to jest śmiech na sali. Ogólnie wali PRL-em. Strasznie wali PRL-em. I co? Tu mamy bilecik. Na dwie strony już wzięty. Dobra, płyniemy, udało się.
Jesteśmy na Sycylii, na parkingu, idziemy właśnie na plażę, mamy jakieś 400 metrów i zobaczcie na stacji, zaraz przy stacji, za mną stacja, jest pomnik Maryi. Jeszcze wcześniej wspominaliśmy Wam, że na ciągnikach są często właśnie jakieś obrazki świętych też, Maryi, Jezusa, narysowane na boku, na dwóch bokach. I właśnie też w takich miejscach są takie randomowe pomniki. Jest to dość ciekawe, bo one są też trochę zaniedbane, te pomniki. Uj, łezka mi leci. Uj. No, ale jest ich sporo, no, czyli to są to jakieś tam narody wierzące. To samo też mogłam spotkać Jezusa jednorożca w Meksyku. To był dopiero hit.
To jak widzieliście chyba w poprzednich jakichś tam odcinkach, nie wiem, dwa odcinki temu prawdopodobnie, był odcinek z Sycylii, tylko całkowicie z innego miejsca i z inną scenerią, ale nic się nie zmienia, to jest totalny skansen, już stacja benzynowa nas przywitała takim bardzo skansenowym, że tak powiem, klimatem. Prysznic wyglądał iście wyjęty z lat 60., w ogóle cała infrastruktura tutaj to jest po prostu wszystko bardzo, bardzo stare, ale ma to swój plus i urok.
Feel. Almost don't remember how it feels when you lay down in an open field. When your summer dreams are turning real, so unreal. Do you like it better when the ocean's warm? Do you like it better when you see the sun? Do you like it better when the sky is blue? I know I do.
Nie tylko w
My ciągle jemy.
Hiszpanii podają takie duże kanapki.
We've been wasted all the time in a summer state of mind. In a summer state of mind. Hands, put 'em in the sky, erase.
Dotarliśmy na plażę i jednogłośnie z Darią stwierdziliśmy, że
Jest to najpiękniejsze miejsce, które do tej pory zwiedziliśmy ciężarówką. Jest prześlicznie. Zjedliśmy śniadanko, kupiliśmy sobie bułki, właśnie tam Wam nagrywaliśmy w pobliskiej piekarni. I jesteśmy teraz na plaży i będziemy się kierować na miasteczko i jest tu przepięknie i jest czysto, o dziwo, nie tak jak zwykle we Włoszech. I jest bardzo mało ludzi, w sumie tylko dwie osoby.
tak jest i powiem wam szczerze, że jak na Sycylię to czujemy się dosyć bezpiecznie, bo Sycylia jest taka specyficzna A tutaj naprawdę jest spoko, jest okej, tylko strasznie, strasznie wieje, no.
Ale wieje, no właśnie, sobie zrobiłam z Karola chustki taką ten.
Tak jest. Także dziękujemy ślicznie naszej firmie za fundację takiej wycieczki.
Tak, tak wygląda nasza praca. I wiadomo, oczywiście to jest praca, także nie będziemy tutaj mówić, że cały czas spędzamy na plaży, tak? Ale prawda jest taka, że co 2 tygodnie, od pół roku, odkąd jeździmy razem, jesteśmy albo na jakiejś hiszpańskiej, albo włoskiej plaży, albo w jakimś miasteczku we Włoszech czy Hiszpanii. Zajadamy się tamtejszymi przysmakami, czy popijamy jakieś piwko i na wszystko jest czas. Jeśli się dobrze pracę zorganizuje, to właśnie tak wyglądają pauzy i właśnie co 2 tygodnie, dzień, dwa spędzamy na chillaucie. Także to jest praca, ale z jednej strony też nawet teraz, kiedy jest właśnie ta pandemia, możemy dużo podróżować i do tego jest pusto i takie miejsca są bezludne. Jest to po prostu piękne. No, także chciałam Wam powiedzieć, że mamy fanpage na Facebooku i zachęcam Was, bo jeśli na przykład są osoby takie jak ja, które gdzieś tam nie wiedzą, nie wiedziały może wcześniej, że takie coś by ich interesowało, no to możecie spokojnie do nas napisać i na przykład jeśli nie macie prawka, to mogę Wam polecić, jak sobie załatwić takie dofinansowanie na prawo jazdy. Jest kilka sposobów, jak, gdzie szukać pracy na początek. I naprawdę chętnie Wam pomogę, bo mnie też ktoś kiedyś pomógł i chciałam Wam powiedzieć po prostu, że warto zawsze próbować, bo nawet jeśli Wam nie wyjdzie, to takie doświadczenia zostaną z Wami na zawsze, <laughs> więc na pewno się czegoś nauczycie. I trzeba wierzyć w to, że gdzieś tam ludzie zawsze nam pomogą, bo no to też nie będzie tak, że zostaniemy zdani sami na siebie. Mnie Karol dużo pomaga, ale też dużo jest cały czas przede mną nauki, no ale kurczę, jest <laughs> fajnie.
Your hands. We ain't got no worries, only plans to make everybody dance. 'Cause we can. Do you like it better when the ocean's warm? Do you like it better when you see the sun? Do you like it better when the sky is blue? I know I do.
Tak, ogólnie jest siesta. Tam przed państwem widzicie środek ronda. I ludzie mają w dupie totalnie. Samochody sobie przejeżdżają, panowie stoją na ulicy i rozmawiają. No właśnie się rozeszli. Ale dosyć długi czas już tutaj, że tak powiem, krążą koło tego ronda.
Ogólnie zapomnieliśmy, że jest siesta w Hiszpanii i we Włoszech i to nie jest tak, że o godzinie 12-13 idziemy sobie do sklepu i jest super, nie, bo wszystko jest zamknięte. Więc po prostu do 16 jest wszystko zamknięte, poszliśmy się przebrać, jak widzicie, bo jest ciepło, jest te 20 stopni, a jednak nad morzem mega wieje i No, trzeba się przygotować też na wiatr. Także się przebraliśmy w tym czasie, siedzimy, pijemy piwko i czekamy, aż otworzy się jakaś restauracja, bo jesteśmy już głodni. No i lecimy też nad morze jeszcze, no. Także trzeba o tym pamiętać, bo potem można zostać... Co to się stało?
Pan się prawie wywrócił o stołek.
O matko!
<laughs> Dobra, byłem w biurze, jesteśmy na miejscu niby, w ogóle jest ciasno jak cholera, ciężko w ogóle tutaj wjechać, brama jest fatalna. Okazało się, że to nie ten adres. Dostaliśmy jakiś inny adres od pana, więc tam lecimy. Tylko muszę wypuścić tego dafa, on wyjedzie, ja się muszę jakoś tam wcofać, nie wiem, masakra. Zaczyna się robić fajnie, bo tak naprawdę mamy tylko adres taki, że to jest ulica. I okazuje się, że na tej ulicy są same chłodnie, same mrożonki i pan twierdzi, że to nie do niego. Mówi, że jeszcze 100 metrów dalej jest firma, która zajmuje się mrożonkami, szczególnie ryb. No to próbujemy. Dobra, tam Daria jeszcze szuka w internecie, gdzie to może być. Ale udało się, znaleźliśmy tą firmę. Trochę trzeba było się nakręcić z buta. Co prawda teraz podjechaliśmy trakiem. Stoi tam, no to pewnie nawet go słychać, bo to chłodnie, to buczy bardzo. Tylko tyle, że ładna okolica, to trzeba przyznać, że no może poza tym śmietnikiem po lewej stronie. No. Sycylia. Nic nie oznakowane. Pan podał nam adres, ale nie powiedział, jaka firma. Powiedział, że za mostem w lewo, no to tam w lewo byliśmy, ale <laughs> to nie to. Masakra.
Okej, zrzuciliśmy się i lecimy teraz na ląd, już na pusto i będziemy się ładować do Polski w okolicach Bari, więc dzisiaj wlecimy sobie do Włoch na spokojnie i będziemy mieli prawdopodobnie załadunek też blisko plaży, więc może też nam się gdzieś tam uda jeszcze przejść. Mega jest fajna ta trasa i Sycylia jest przepiękna. No, tylko Palermo takie trochę dużo zamieszania tutaj jest. Dobra, to w sumie koniec trasy.
Wracamy już do domu, jesteśmy w Austrii, za chwilę będą Czechy i w sumie zrzucamy się pod Warszawą. Także już kończymy, bo chyba będzie bez przygód. A już jest dość długi filmik. Tak nam się wydaje, że w tej trasie nagraliśmy dość sporo, bo była długa i była długa, ale nie była aż tak intensywna. Była całkiem w porządku. Mieliśmy bardzo dużo jazdy w dzień, gdzie właśnie mogliśmy posiedzieć też razem, pogadać, bo wiadomo, te nocki są zawsze troszeczkę mniej przyjemne, a tak to naprawdę było luźno i mimo, że to było ponad 2 tygodnie, to nie czujemy się chyba zmęczeni. Karol.
Zgadza się i najciekawsze jest to, że mimo, że nie było jakoś super dużo jazdy, to przez 2 tygodnie zrobiliśmy w tym momencie 11 200 km i jak zjedziemy na bazę, będziemy mieli spokojnie około 16 tysięcy, także wynik imponujący. I tak Daria mówi, no więcej przygód raczej nie będzie, także kończymy ten odcinek, bo Austria, Czechy już będzie nudno. Także dzięki wielkie za obejrzenie i widzimy się w kolejnym.